Gdy na jeziorach pada deszcz, wszystko jest z dali i szarości. Dzień się w przydługi zmienia zmierzch i łatwiej mówić o miłości. Od góry mrzawka, od dołu mgiełka, wkoło wilgotne wątpliwości. Więc gdy się nagle serce rozełka, nie wolno mówić o miłości. Krople deszczu szeleszczą w leszczynie. Wszystko minie, minie, minie. Strumyk wezbrał i wartko umyka, zadeszczone trzciny trzęsie dreszcz. Słuchaj, miła, to przecież muzyka. Szelest leszczyn po szum strumyka. Dreszcze w trzcinie, to wszystko minie, wszystko minie, nawet ten deszcz. Kiedyś pewnie padać przestanie. Słońca wstanie promienny jeż i nie będzie tak szaro, kochanie, i nie będzie tylu słów na erz. Krople deszczu szeleszczą w leszczynie. Wszystko minie, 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 minie. Strumyk wezbrał i wartko umyka. Zadeszczone trzciny trzęsie dreszcz. Krople deszczu tłuką o dach. W nas niepewność, rzewność i strach. Oczy jezior zmalały, zszarzały. Świat się zrobił wielki i mały. Czy to nuda największa z nud? Czy to woda najwyższa z wód? Coraz inny renny brzęk, w nas niepewność, rzewność i lęk. A więc gdy nam brak już cierpliwości, nie myślmy już o tej pogodzie. Porozmawiajmy o miłości. To dobra dla nas pora. Ty o tym dobrze wiesz. Deszcz na jeziorach, deszcz na jeziorach, deszcz na jeziorach, deszcz.